Dzisiejszy odcinek nie będzie zabawny. Zabawna to jest kurwa sytuacja w naszym kraju. A dzisiaj omówimy przypadek wyjątkowo beznadziejny. Z tej strony Bogdan Mazurek i chcę na wstępie coś wam pokazać. Tak, to Sławek Mentzen. Wiesz, dlaczego płaczę? Nie, nie dlatego, że jest ciągle nękany przez kotłownię. Płaczę, bo nie zostawiłeś jeszcze łapki w górę i subskrypcji na tym kanale. Spraw, żeby na twarzy Sławka pojawił się uśmiech i zrób te dwa kliknięcia. Szymon, Szymuś, Szymulek, Szymunio. Obok prezydenta i premiera jesteś najważniejszą osobą w naszym rządzie. Dlatego zapytam, panie marszałku, co pan kurwa odpierdala? Całej waszej kampanii wyborczej akompaniowało to, że PiS pod rządami Kaczafiego zamyka wam usta, że zamyka usta Polakom, że to dyktatura. A teraz szybki rebus. Tak, rozwiązaniem jest dykta. Państwo kurwa z dykty. I to nie jest tak, że cały ten rząd jest do dupy. Trafiają się osobniki, które naprawdę chcą zrobić coś dobrego. Ale nie zawsze mogą, bo muszą wykonywać rozkazy swoich dowódców. Ale czekajcie, bo zboczyliśmy trochę z kursu. Nie rozliczamy teraz rządu. Na to przyjdzie jeszcze czas. Wróćmy do wielmożnego, jego ekscelencji, pana marszałka, którego mottem było to, że prawo i sprawiedliwość nie zamknie Polakom ust, a wolność słowa będzie zawsze na pierwszym miejscu.
Że wybraliście mnie na marszałka Sejmu, a nie części sali. Zasiadają na niej ugrupowania, z których poglądami głęboko się nie zgadzam. Ale są tu one z woli Polek i Polaków. Zapewniam więc, że Sejm nie będzie kolejną areną wyniszczającej wojny polsko-polskiej. Tu wszystkich posłów, czy z koalicji rządzącej, czy z opozycji, obowiązywać odtąd znów będą te same standardy, a rolą marszałka będzie pilnowanie zasad fair play.
Wiecie, kto teraz tą samą wolność słowa ogranicza? Wolność słowa, która jest moim, twoim, naszym konstytucyjnym prawem. Tak, dobrze myślicie. Ale powiem więcej. Wiecie, kto mówił, że w Polsce nie ma równych i równiejszych wobec prawa?
I ja stoję na stanowisku, mam nadzieję, że nie tylko ja, że w Polsce nie może być równych i równiejszych wobec prawa.
Tak, panie marszałku, to pana słowa. Mówię o tym wszystkim, bo swoim zachowaniem marszałek Kotłownia wyparł wszystko, o czym kiedyś mówił. Dla zobrazowania powagi sytuacji, po pierwsze, Muszę wam przypomnieć, że Szymon Hołownia kandyduje na prezydenta w nadchodzących wyborach, a po drugie muszę pokazać niektóre z jego ostatnich, karygodnych wypowiedzi skierowanych wobec swojego przeciwnika Sławomira Mentzena.
Rządy Konfederacji to będzie ostateczne steroryzowanie polskich kobiet. Naprawdę chcecie głosować na tego miłego pana, który opowiada, że nie będzie podatków? Sławomir Mentzen i Konfederacja to jest potężne zagrożenie dla Polski. To są ludzie, którzy nie dość, że zajmują pozycje mocno ekstremistyczne, to na dodatek jeszcze są nieprzewidywalni. Przecież oni się co chwila dzielą na frakcje i podfrakcje. Mają dwóch kandydatów na prezydenta, są w czterech miejscach w Parlamencie Europejskim, chociaż mają tylko siedmioro europarlamentarzystów. Niektórzy z nich, z tego co słyszę, związanych osób z Konfederacją głoszą narrację wprost prorosyjską. Że te wybory nie są o tym, czy pan Mentzen zrobi kolejne fiku-miku i zapowie wam Shangri-La bez podatków i innych rzeczy. Pan Mentzen jest bardzo mocny w gębie. To zmiana, którą oferuje pan Mentzen, to jest zmiana robiona ręka w rękę z A F D. Z, I oni się tego nie wypierają. Czyli z gośćmi, którzy chcą nas wepchnąć w ręce ruskich, którzy kwestionują zachodnią granicę w Polsce. I o tym pan Mentzen na swoich wiecach oczywiście nie powie, w, bo się tego boi. Natomiast jasno i wyraźnie trzeba powiedzieć, to nie jest dobra zmiana. To jest niebezpieczeństwo dla naszego kraju. Zapytajcie go o ustawę zezwalającą na bicie dzieci w domu. Zapytajcie go o to, jaki jest dzisiaj jego stosunek do tego, czy dzieci wolno bić, niewinne małe dzieci, czy też nie wolno. Zapytajcie go o to wprost. W tych wszystkich jego wspaniałych występach i komentarzach. Wolno bić dzieci, panie Mentzen, czy nie wolno? Proszę o jasną odpowiedź. Jasną odpowiedź, bo zdaje się, że w ustawie, która była nazywana ustawą Mentzena, było, że można bić, jak się nie spowoduje jakiegoś nadmiernego cierpienia. To kablem od żelazka można, czy tylko z plaskacza? Dlatego z Mentzenem będę walczył do ostatniej kropli politycznej krwi, bo to jest szkodnik, to jest pasożyt na tym, co dzisiaj chcemy w Polsce budować. Konfederacja miała wtedy w czerwcu, w lipcu szła pod siedemnaście procent, o ile dobrze pamiętam. Tam były imprezy, korki od szampana, konfetti, będziemy rządzić w Polsce. Jak się skończyło? Każdy wie. U nich zawsze tak jest, że jest dobrze za wcześnie. Nie, nie będę mówił, jak się to medycznie nazywa, bo są to pewne określenia, ale jest też jeszcze... Oni są... To są, jest takie powiedzenie kozak w necie, <clears throat> w świecie, tak? I oni są dokładnie taką partią, tiktokowo-youtuberską.
Mam taką radę dla ciebie, jak kiedyś dla bonusa. Weź dwadzieścia metrów, rozpędź się i pierdolnij głową w ścianę.
Panie pośle, panie pośle.
I nie śmiej się, stary, nie śmiej się.
W swojej wolności słowa Hołownia mocno odleciał, ale miarka się przebrała i Konfederacja postanowiła złożyć pozew do Komisji Etyki w związku z jego atakami. Możemy się tylko domyślać, że już dawno został przepuszczony przez sejmową niszczarkę. Wszystkie ataki postanowił skomentować sam Mentzen, nazywając Hołownię chihuahuą.
Wybaczył pan tego pasożyta marszałkowi Sejmu?
No,
Przyznaję, że w pierwszej chwili byłem w szoku, że marszałek Hołownia używa względem mnie nazistowskiej retoryki, porównując mnie do jakichś insektów, nie wiem, glist, pasożytów, tasiemców. Nie było to przyjemne, natomiast z drugiej strony no, okazałem pewne zrozumienie i mimo wszystko wyrozumiałość dla marszałka Hołowni. Ten facet w tym momencie walczy o swoje polityczne życie i niestety tą walkę przegrywa. Gdyby pan redaktor zobaczył taką przerażoną, skamlącą chihuahuę, to nie byłoby, która na pana szczeka, to nie byłby pan przerażony albo zdenerwowany, tylko raczej byłoby panu żal tej chihuahui.
Czy pan nie stosuje tej samej metody?
Niemniej tej Hołowni teraz jest...
On nazywa pana pasożytem, a pan go porównuje do psa.
Nie powiedziałem, znaczy powiedziałem, że patrząc na, patrząc na marszałka Hołownię widzę taką właśnie chihuahuę, która jest przerażona i walczy o życie, więc jest mi go raczej żal.
No, przepraszam, porównał pan go do pieska.
Nieźle, co? Porównajcie sobie sami. Hołownia mówi, że Mentzen jest pasożytem zagrażającym bezpieczeństwu Polski, na co ten odpowiada mu, że jest chihuahuą. Macie pojęcie, jaka to obraza majestatu pana marszałka? Zobaczcie, jak się zagotował.
Czy w ramach tej popielcowej ascezy przeprosi pan za słowa o pasożycie, bo Szymon, bo Sławomir Mentzen mówił wczoraj, że w Polsacie, że był zszokowany pana słowami, ale że zobaczył w panu skamlącą chihuahuę.
Ojej, naprawdę?
Natomiast co do kampanii...
Skamlącą chihuahuę? E, no cóż, będzie wniosek do Komisji Etyki, no. Co zrobić? E, w, nie można nikogo porównywać do chihuahua, a tym bardziej skamlącej. Myślę, że pan Mentzen e, po prostu puszczają mu nerwy. No rozumiem, że jest mu ciężko, rozumiem, że tak się pali, żeby z pierwszą wizytą pojechać na Kreml, zrobić te wszystkie rzeczy, o których marzy, żeby się wreszcie też dogadać z Putinem, najchętniej z Niemcami nad naszą polską głową. No ale cóż, skamląca chihuahua była, będzie wniosek do Komisji Etyki. Sorry, panie pośle, takie są reguły gry.
No jaja jak berety. I co najśmieszniejsze, ta sama komisja etyki ukarze chihuahuę Mentzena ekspresowo nadzwyczajnym trybie. Ale przypomnijmy.
I ja stoję na stanowisku, mam nadzieję, że nie tylko ja, że w Polsce nie może być równych i równiejszych wobec prawa.
Panie marszałku, przecież każdy wie, że pana zwycięstwo w wyborach prezydenckich jest tak samo pewne jak wygrana naszej reprezentacji na następnym mundialu. Dlatego na litość boską niech zachowa pan odrobinę klasy i rywalizuje fair w wyścigu do Pałacu Prezydenckiego. Patrząc na sondaże, o podium może pan tylko pomarzyć. Ale może to ja się mylę, nie wiem. Waszym zdaniem, co jest bardziej prawdopodobne? To, że Lewy strzeli gola w finale mundialu, czy to, że Hołownia będzie prezydentem? Dajcie znać w komentarzu. Bogdan Mazurek. Pozdro kurwa, cześć!